Cześć, jestem Jessica, 30-letnia kobieta. Postanowiłam podzielić się niedawnym doświadczeniem, które przyniosło pewne rozwiązanie trudnego okresu w moim życiu, związanego z moim mężem i jego rodziną. Ten rozdział wydarzył się kilka miesięcy temu, a teraz kurz zaczął opadać. Wciąż zmagam się z emocjonalnymi konsekwencjami i wierzę, że otwarcie się na temat mojej podróży może pomóc mi się wyleczyć. Cofnijmy się o 3 lata, kiedy dokonałam ważnego życiowego wyboru. Poślubiłam mojego chłopaka, Tylera. Poznaliśmy się przez wspólnych znajomych i cieszyliśmy się 3 wspaniałymi latami razem przed zawiązaniem węzła. Tyler zawsze był życiem imprezy, zabawny, uważny i kochający. Pochodził z zamożnej rodziny i miał lukratywną pracę, która pozwalała mu obsypywać mnie uczuciami i prezentami. Nasza więź została wzmocniona przez naszą wspólną miłość do podróży, a gdy nasz związek ewoluował od przypadkowych randek do czegoś poważniejszego, moi przyjaciele konsekwentnie go chwalili i zachwycali się nami. Hojność Tylera była czasami przytłaczająca. Na przykład podarował mi nowego laptopa, gdy skończyłam studia. Pomimo jego dobroci, często czułam się zaniepokojona brakiem równowagi w naszych wkładach finansowych. Tyler, jestem tylko studentką, powiedziałabym. Nie mogę dorównać twoim wydatkom. Spróbujmy przynajmniej podzielić inne koszty. Tyler zbywał moje obawy, nalegając na traktowanie mnie, argumentując, że wśród jego przyjaciół powszechne jest rozpieszczanie swoich partnerów. W miarę jak stopniowo akceptowałam jego gesty, szukałam też sposobów, by wnieść swój wkład w ramach posiadanych środków. Gdy po studiach znalazłam dobrze płatną pracę, byłam gotowa odwzajemnić jego hojność. Zaczęliśmy dzielić się wydatkami porówno, a nawet rozmawialiśmy o wspólnym zamieszkaniu. Możesz się do mnie wprowadzić, zaproponował pewnego dnia Tyler. Odziedziczyłem dom po dziadku, więc nie muszę martwić się o czynsz. Ale powinniśmy podzielić się innymi wydatkami, żeby było sprawiedliwie. Pomimo moich zastrzeżeń, Tyler zapewnił mnie, że zamierza się mną zaopiekować. I tak rozpoczął się nowy rozdział w naszym wspólnym życiu. Pomimo naszej umowy o sprawiedliwym podziale obowiązków finansowych, biorąc pod uwagę nasze różne dochody, wszystko szło gładko, dopóki nie miałam okazji poznać rodziny Tylera, która mieszkała dość daleko od nas. Ponieważ Tyler był związany z obowiązaniami zawodowymi, nie mógł im towarzyszyć, więc musiałam sama ugościć jego rodziców i siostrę. Przed ich przyjazdem Tyler uprzedził mnie o ich skłonnościach do osądzania. Nie wdawał się jednak w szczegóły. Po prostu zasugerował, że powinnam grać i ignorować wszelkie potencjalnie bolesne komentarze. Mając to na uwadze, postanowiłem podejść do spotkania z optymizmem. Jednak wszelkie pozytywne nastawienie zniknęło, gdy tylko pojawiła się rodzina Tylera.
Zamiast ciepłego powitania, na które liczyłem. Rodzice i siostra Tylera pojawili się wyraźnie zirytowani. Ten wyraźny kontrast z moimi oczekiwaniami od samego początku wprowadził napiętą atmosferę. W miarę jak zbieraliśmy się i rozmawialiśmy, stało się jasne, że mają negatywne opinie na mój temat. Więc to ty jesteś kobietą, z którą spotyka się Tyler. Nie spodziewałam się znaleźć cię w tym domu. Czy ty w ogóle płacisz czynsz? Zapytała Marta, matka Tylera, tonem pełnym dezaprobaty. Nie, Marto, nie płacę czynszu. Tyler wspomniał, że dom jest w pełni opłacony, ale wszystkie inne rachunki dzielimy porówno, wyjaśniłem, mając nadzieję na wyjaśnienie wszelkich nieporozumień. Marta szybko odrzuciła moje wyjaśnienie, ripostując. Tylko dlatego, że dom jest opłacony, nie oznacza, że możesz się na nim wyżyć. To jego dom, nie twój. Pamiętaj o tym do końca życia. Rozmowa stawała się coraz bardziej niewygodna, zwłaszcza z siostrą Tylera, Teresą, która wydawała się bardziej zainteresowana gapieniem się na mnie niż angażowaniem się w dialog. Kiedy próbowałem ją włączyć, pytając o jej życie, odpowiedziała z irytacją, wspominając o swoim małżeństwie z bogatym miliarderem w domu. Pomimo moich wysiłków, by wypełnić lukę, po prostu mnie zbyła. Podczas całej wizyty Tyler nie oferował żadnego wsparcia i wydawał się zgadzać z odczuciami swojej rodziny. Gabriel i Marta nadal mnie krytykowali, przez co całe to doświadczenie było dość trudne. Rodzina Tylera wyraziła dezaprobatę dla moich nawyków związanych z wydatkami, w szczególności zakupami kosmetyków do makijażu i pielęgnacji skóry. Uważali, że pozwalanie sobie na takie luksusy było niewłaściwe, biorąc pod uwagę to, co postrzegali jako mój niewystarczający wkład w gospodarstwo domowe. Ich sceptycyzm co do mojej zależności finansowej od Tylera wzrósł, częściowo po uwagami Tylera. Na przykład beztrosko komentował: wiesz, Jessica była studentką z trudnościami, kiedy się poznaliśmy, sugerując, że w dużej mierze polegałam na nim finansowo, chociaż nie było to do końca zgodne z prawdą. Tyler opowiadał, jak pokrywał wszystkie wydatki na początku naszego związku, ponieważ moja ówczesna praca nie wspierała tego, co nazwał moim upodobaniem do luksusu. Byłam zaskoczona tymi komentarzami i przypomniałam mu, że od tego czasu dostosowaliśmy nasz układ do równego podziału rachunków. Wyjaśniłam, że żyłam prosto zarówno przed, jak i w trakcie naszego związku, a wszelkie luksusowe przedmioty, które posiadałam, były prezentami od niego, przed którymi często go ostrzegałam ze względu na ich ekstrawagancję. Jednak Tyler usprawiedliwiał swoje hojne wydatki, twierdząc, że jego status społeczny wymagał od niego wręczania ekstrawaganckich prezentów, ujawniając, że jego hojność była bardziej związana z popisywaniem się przed przyjaciółmi niż z prawdziwą troską. Ich wizyta pozostawiła we mnie kwaśny posmak.
Co skłoniło mnie do skonfrontowania się z Tylerem na temat całej sytuacji po ich wyjściu. Niestety zbagatelizował to, sugerując, że przesadzam. Nie bierz sobie tego do serca, Jessica. Mieli dobre intencje. To, co powiedzieli, nie miało być traktowane tak poważnie. Spokojnie. Przesadzasz. Odrzucił moje obawy. Pomimo moich zastrzeżeń, 5 miesięcy później Tyler się oświadczył. W chwili szczęścia przyjęłam oświadczyny. Zaplanowaliśmy przyjęcie zaręczynowe i postanowiliśmy podzielić wydatki porówno. W międzyczasie prowadziłam małą firmę na boku, o której Tyler wiedział, że się rozwija, ale nigdy tak naprawdę nie pytał o jej zarobki. Dla mnie było to bardziej satysfakcjonujące hobby niż znaczący sposób na zarabianie pieniędzy. Kiedy nadszedł czas na zorganizowanie naszego przyjęcia zaręczynowego, zdecydowałam, że będzie to okazja, by trochę sobie dogodzić. Tyler poparł ten pomysł i wspólnie zarządzaliśmy wydatkami, zapewniając równy wkład obu stron. Wzięłam nawet na siebie pokrycie kosztów biletów lotniczych dla mojej dalszej rodziny, aby mogła uczestniczyć w naszym przyjęciu zaręczynowym. Jednak wraz z rozwojem uroczystości, wcześniejsza krytyka powróciła. Nie powinnaś była tyle wydawać na to przyjęcie, Jessica. Drenujesz konto Tylera, zanim jeszcze się pobraliście. W tym tempie skończysz z weselem na podwórku. Myślałam, że jesteś nieodpowiedzialna finansowo, ale jest gorzej niż myślałam. Skrytykowali mnie. Stanąłem na swoim i stanowczo odpowiedziałem Marcy. Przyjęcie było ekstrawaganckie, ale oboje się na to zgodziliśmy. Zapłaciłem swoją część i to był pomysł twojego syna, żeby zaprosić wszystkich. Tyler bardzo nalegał i nie mogłam odmówić. Wspomniał, że nie ma nic przeciwko wydatkom, ale krytyka trwała nadal, a Marta oskarżyła mnie o manipulowanie Tylerem, aby wydał więcej niż powinien. Teresa również się wtrąciła, twierdząc, że wie, jaką osobą jestem i że powinnam być bardziej rozważna. Sfrustrowany i potrzebujący przerwy od napięcia, wymówiłem się i zobaczyłem chwilę spokoju na trawniku. Tam podsłuchałem, jak Teresa i jej mąż Justin śmieją się z sytuacji moim kosztem. Czułam się, jakby moje przyjęcie zaręczynowe się rozpadało, a Tyler wydawał się nieświadomy surowych osądów swojej rodziny. Większość jego dalszej rodziny zakładała, że jestem bezrobotna, przedstawiając mnie jako zależną narzeczoną. Zauważywszy mój niepokój, moja mama, zawsze spostrzegawcza i opiekuńcza, podeszła do mnie. Świadoma wyzwań związanych z zarządzaniem finansami jako samotny rodzic, namawiała mnie do ponownego rozważenia zaręczyn, wskazując na ciągłe złośliwe komentarze ze strony rodziny Tylera. Po imprezie skonfrontowałam Tylera z tą sytuacją. Potraktował to jako żart, wyrażając swoją miłość i stwierdzając, że sprawy finansowe go nie dotyczą. Powtórzyłam jednak, że chciałabym wnieść większy wkład, zwłaszcza w wydatki takie jak czynsz. On jednak odrzucił tę sugestię. W miarę jak posuwaliśmy się naprzód z planowaniem ślubu, stres nasilał się. Rodzice Tylera nadal krytykowali moje wybory, oskarżając mnie o doprowadzenie ich syna do bankructwa. Ciągła kontrola i oskarżenia sprawiły, że okres narzeczeństwa stawał się coraz większym wyzwaniem. Dałam jasno do zrozumienia, że wszyscy, łącznie z moją mamą, będą partycypować w kosztach wesela. Jednak Marta ostro oskarżyła mnie o wykorzystywanie jej syna i zasugerowała, że mieliśmy misję uszczuplenia jego konta bankowego. Wśród tych oskarżeń moi teściowie niesprawiedliwie nazwali mnie poszukiwaczką złota. Zwróciłam się do Gabriela spokojnie, aby złagodzić jego obawy. Gabrielu, nie proszę o żadną pomoc finansową. Chcę się tylko upewnić, że rozumiesz, że jesteśmy w stanie sami sfinansować wesele. Pomimo moich wyjaśnień, Teresa nie powstrzymała swojej krytyki na temat kosztów mojej sukni i makijażu w dniu ślubu. Mimo że wcześniej wyjaśniłam, że te wydatki zostały pokryte przez moją matkę. Sama ceremonia przebiegła bez zakłóceń. Ale na przyjęciu Marta i Gabriel nie przegapili żadnej okazji, by skrytykować moje nawyki związane z wydatkami, oskarżając mnie o finansowe wykorzystywanie ich syna. Pomimo ich ostrych słów, postanowiłem milczeć, aby uniknąć konfliktu, który mógłby zrujnować nasz wyjątkowy dzień. Kilka miesięcy później Tyler świętował znaczący awans w pracy i chciał uczcić tę okazję wielkim rodzinnym obiadem. Cieszyłam się razem z nim i postanowiłam uczynić to wydarzenie jeszcze bardziej wyjątkowym, pokrywając wszystkie koszty. Tyler, chcę, aby ta kolacja była czymś niezwykłym. Jestem z ciebie dumna i chcę uczcić twój sukces. Powiedziałam mu z entuzjazmem. Tyler docenił mój gest, a ja podzieliłam się z nim informacją, że mój biznes kwitnie. Miałem stabilny dochód z pracy i niedawno uzyskałem dostęp do funduszu powierniczego od mojego dziadka ze strony ojca. Skrupulatnie zaplanowałem całe wydarzenie, aby upewnić się, że wszystko będzie idealne na uroczystość. Jednak kiedy jego rodzina przybyła na miejsce, byli wyraźnie niezadowoleni z przygotowań, pomimo pozytywnych opinii innych gości. Szybko okazało się, że mają zastrzeżenia co do wystawności uroczystości. Podczas przemówień Marta skorzystała z okazji, by wstać. Marta wstała, jej głos rozniósł się po sali i zaczęła. Chcę podziękować wszystkim za zgromadzenie się tutaj, aby uczcić mojego syna. Jest niesamowicie pracowity i hojny i naprawdę zasługuje na ten awans.
Niestety, wygląda na to, że jego szczęście nie rozciągnęło się na wybór partnerki. To niefortunne, że ze wszystkich ludzi związał się z kimś, kogo niektórzy mogliby nazwać poszukiwaczem złota. Szkoda tylko, że nie dostrzegł prawdziwej natury swojej żony wcześniej. Wtedy nie musiałby tak ciężko pracować, by wspierać jej wystawny styl życia. Kontynuowała i ton zabarwiony był żalem. Jest teraz boleśnie oczywiste dla wszystkich tutaj, że jego żona była dość ekstrawagancka od przyjęcia zaręczynowego do dzisiejszej kolacji. Wygląda na to, że prawie opróżniła jego konto. Czując ukłucie jej słów, wziąłem głęboki oddech i usztywniłem się. Dzięki Bogu, że Jessica podpisała przed ślubem intercyzę. Przynajmniej część jego majątku jest chroniona. Westchnęła, najwyraźniej z ulgą, wyrażając, że to dobrze, że jej syn poślubił kogoś, kto mógł przynajmniej utrzymać wizerunek żony trofeum. Tyler wtrącił się, zgadzając się z matką. Nie stać mnie już nawet na wydawanie pieniędzy na siebie. Nic mi nie zostało. Ubolewał, że poślubienie mnie było błędem, porównując moje zachowanie do tego, co wyobrażał sobie w podobnej sytuacji. Zszokowana i sfrustrowana rozwojem sytuacji. W końcu się odezwałam. Naprawdę myślisz, że jestem poszukiwaczką złota? Odpowiedź Tylera była cięta. Twój styl życia szkodzi mojemu kontu bankowemu. Czując się zraniona, a jednocześnie zdeterminowana, by wyjaśnić nieporozumienia, postanowiłam bezpośrednio skonfrontować się z oskarżeniami. Skoro dla was wszystkich jestem taką poszukiwaczką złota, pozwólcie, że pokażę wam mój stan konta. Być może to wszystko wyjaśni. Oświadczyłem wszystkim obecnym, że jestem niezależny finansowo. W pokoju zapanowało niedowierzanie. Pośród gorących oskarżeń Marta ostro oskarżyła, czy ukradłaś pieniądze mojego syna, na co Tyler dodał podejrzliwie, że musiała je wziąć od ciebie. Sfrustrowany, ale spokojny, odpowiedziałem, że nie muszę kraść pieniędzy od twojego syna. To wszystko dzięki moim wysiłkom. Poza tym niedawno uzyskałem dostęp do funduszu powierniczego pozostawionego przez mojego dziadka. Planowałam wykorzystać go na zakup większego domu i sprawienie Tylerowi niespodzianki. Ale biorąc pod uwagę obecne okoliczności, wydaje się to teraz mało prawdopodobne. Pomimo mojej próby wyjaśnienia sytuacji, Tyler, pozornie ignorując napięcie, zasugerował, że nadal możemy kupić dom. To będzie wspaniały prezent. Byłam jednak stanowcza w swoim postanowieniu, wyrażając odmowę przyjęcia takiego prezentu w obecnych warunkach. Tak się nie stanie.
Twoja rodzina obrażała mnie zbyt długo, a ty ani razu nie stanąłeś w mojej obronie. Zamiast tego pozwoliłeś, by rozprzestrzeniły się te błędne przekonania na temat tego, jak rzekomo wykorzystuję twoje pieniądze. Zapewniłam. Moja frustracja była ewidentna. Tyler próbował bagatelizować sytuację, twierdząc, że przesadzam, ale nie ustępowałam. Nie, nie przesadzam. Wszyscy tutaj wiedzą, jak nazywała mnie twoja rodzina. Byli tutaj, gdy pozwoliłeś im obrażać mnie podczas naszego przyjęcia zaręczynowego. Czując skumulowany ciężar braku szacunku i upokorzeń przez lata. Osiągnęłam punkt krytyczny. Nie mogłam dłużej tolerować toksycznego środowiska i stanowczo powiedziałam Tylerowi, że chcę rozwodu. Gdy próbował błagać i wyjaśniać, moja mama interweniowała, radząc mu, by milczał. Nigdy nie broniłeś mojej córki przez te wszystkie lata. Nadszedł czas, by na dobre zakończyła ten toksyczny związek, oświadczyła stanowczo. Wyszliśmy z imprezy, zostawiając za sobą tłum zszokowanych uczestników, szepczących między sobą. Pomimo dramatycznego objawienia przed dalszą rodziną, przyjaciółmi i kolegami Tylera, przestało mnie to obchodzić. Byłam zdecydowana w mojej decyzji, by go zostawić i odejść z tego związku. Wsparcie mojej mamy było niezachwiane, gdy wyszliśmy, oznaczając koniec bolesnego rozdziału w moim życiu. Po burzliwej konfrontacji udałam się prosto do naszego wspólnego domu, zebrałam swoje rzeczy i podczas gdy Tyler uporczywie próbował się ze mną skontaktować, wyciszyłam telefon i poszłam zostać z mamą, by znaleźć ukojenie. Następnego dnia skontaktowałam się z moim kuzynem, który był prawnikiem, aby rozpocząć przygotowywanie dokumentów rozwodowych. Mając już zawartą intercyzę, proces zapowiadał się na prosty, oszczędzając mi konieczności dzielenia się z Tylerem jakimkolwiek z moich teraz znacznych aktywów finansowych. Sytuacja uległa jednak eskalacji, gdy Tyler i jego rodzina pojawili się przed drzwiami mojej matki, domagając się rozmowy. Moja matka była stanowcza, nakazując im opuszczenie domu. W międzyczasie Tyler kontynuował próby skontaktowania się ze mną, a jego wiadomości oscylowały między łzawymi przeprosinami a niepokojącymi groźbami. Zachowałam wszystkie te wiadomości, przygotowując się do złożenia wniosku o zakaz zbliżania się, jeśli zajdzie taka potrzeba. W tym emocjonalnym chaosie niezachwiane wsparcie mojej matki dodawało mi sił. Tyler próbował nawet skonfrontować się ze mną w moim biurze, ale po wcześniejszym poinformowaniu ochrony.
Szybko go wyprowadzili. Wtedy też zdecydowałam się odejść z dobrze płatnej pracy. Mój dobrze prosperujący biznes oznaczał, że nie potrzebowałem już tego stanowiska, a moje aspiracje nie dotyczyły już gromadzenia bogactwa, ale poszukiwania spokojnego, godnego życia. Tego samego dnia złożyłem rezygnację i zacząłem iść naprzód. Zaledwie tydzień po tym, jak doręczyłam Tylerowi papiery rozwodowe w jego miejscu pracy. Pojawił się on w moim starym biurze, by dowiedzieć się, że już zrezygnowałam. Moi byli współpracownicy donosili o jego ciągłych próbach wysyłania kwiatów i prezentów do domu mojej matki, które konsekwentnie zwracaliśmy. Ciągłe nękanie skłoniło mnie do rozważenia przeprowadzki. Za namową mojej matki znalazłam idealny dom w sąsiednim stanie, zapewniający schronienie z dala od mojego byłego. Obecnie, gdy czekam na sfinalizowanie formalności rozwodowych, sędzia ułatwił już sprawne postępowanie. Dzięki solidnej umowie przedmałżeńskiej. W ciągu 5 miesięcy naszej separacji poświęciłam czas na pozbieranie się i przygotowanie do nowego rozdziału w moim życiu, wolnego od zawirowań i wypełnionego nową nadzieją. Szybko zadomowiłam się w nowym domu, zmieniając numer telefonu, by uniknąć nieustannych wiadomości od Tylera i jego rodziny. Słyszałam pocztą pantoflową, że życie Tylera się rozpada. Obwiniał swoich rodziców za upadek naszego małżeństwa, a zawodowo stanął w obliczu poważnej porażki. Jego koledzy zaczęli się od niego oddalać, a jego przełożeni byli niezadowoleni z negatywnego rozgłosu w ich zżytej społeczności. Sprawy nie ułatwiali jego rodzice, rozpowszechniając plotki o niewierności. Na szczęście te bezpodstawne oskarżenia nie zyskały żadnej popularności. W przeciwieństwie do spirali upadku Tylera, moje życie zaczęło rozkwitać. Skupiłem się na rozwijaniu mojej firmy i cieszeniu się nowo odkrytą wolnością. Zaczęłam więcej wychodzić. A nawet zanurzyłam palce w scenie randkowej. Wcześniejsza niepewność Tylera sprawiła, że obawiałam się zbyt szybkiego zaangażowania. Miałam jednak nadzieję, że z czasem się wyleczę i znajdę kogoś, kto naprawdę mnie doceni i będzie mnie cenił. Chociaż działania Tylera sprawiły mi znaczny ból, siła, którą zyskałam dzięki pokonaniu tych wyzwań, pchnęła mnie w lepszą przyszłość, pełną możliwości i odkrywania siebie. Z niecierpliwością czekam na to, co mnie czeka, pewna swojej odporności i bardziej świadoma tego, czego szukam w związkach i życiu.